Gdzież głos tego jest herolda, który woła, idzie król? Gdzież jest orszak, który zwolna, idąc śpiewa, oto król. Heroldami aniołowie, bożenami pastuszkowie, próżno szukać berła w dłoni, kosmyk słomy miast korony. Królu ziemi, nieba Panie, przyjmij nasze wysławianie. Gdzież królewski pałac wielki, złote bramy, szczyty wież? Gdzież jest powóz zaprzęgnięty, na twój rozkaz gotów też? Tym powozem żłobek sienny, tym pałacem próg stajenny, próżno szukać twej korony, zamiast berła kosmyk słomy. Królu ziemi, nieba Panie, przyjmij nasze wysławianie.
Kiedy Jezus się rodził, to narodził się w bardzo skromnych warunkach i bardzo łatwo było przegapić Jego narodziny. Bardzo łatwo było przegapić, że właśnie ten dzień jest taki wyjątkowy. Można zobaczyć, kiedy czyta się Ewangelię, że w zaledwie grupa jakichś pasterzy dowiedziała się, że Jezus się urodził i przyszła go przywitać, oraz grupa mędrców z gdzieś tam ze wschodu. Natomiast cały ten naród wybrany nie był świadomy tego, co się dzieje. I dlatego też nawołujemy łatwo, tak łatwo i nam dzisiaj w tych naszych zwykłych zajęciach zatracić to, co najważniejsze. I również nawet w tym świątecznym czasie, który jest przed nami, łatwo się skupić na porządkach, na zakupach, na przygotowaniach, ale zapomnieć o tym, co jest najważniejsze. Dlatego niech te kolędy pomogą nam skupić się na właśnie na Panu Jezusie, bo On w tym wszystkim jest najważniejszy. Zapraszamy do kolejnych kilku utworów.
W słowach tych miłość i łaska są. On mówił, że ci, co pokorni są dziś, błogosławieni prawdziwie są, bo takie ich królestwo jest. Przychodzę dziś, jak ten cały tłum. Przez Jego mądrość ożywa mój duch, a słowo Jego światłem mi jest, przez Jego prawo uczę się żyć. Przychodzę więc dziś z ufnością do stóp Jezusa stóp. Był im lekarzem, zawierał trąb. Świat znów widział, a chromym mógł iść. W cierpieniu duszy wołali nieraz: Synu Dawida, okaż litość nam. Z nadzieją doń szli, zrozpaczeni łmi. Często przez łzy promyk wiary się tlił, lecz wracali już pełni sił. Przychodzę dziś, jak ten, co miał trąd, spragniony łaski, wyznaję mój błąd. Bo jeśli Pan przyjmował ten tłum, On dziś też ma moc rozjaśnić serc noc. Przychodzę więc dziś z ufnością do stóp Jezusa stóp, przychodzę do stóp. Przychodzę więc dziś z ufnością do stóp Jezusa stóp.